Nie zwalniamy tempa, witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś naszym i Państwa przede wszystkim gościem jest wójt gminy Lisia Góra, pan Arkadiusz Mikuła. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Rozmowę tradycyjnie z pięknych, przestronnych i pachnących, dodajmy, murów pubu Śródmieście przeprowadzi Seweryn Partyński Panie wójcie, nieubłaganie zbliża się chyba największa impreza w regionie.
Oraz Michał Gniadek.
Końcem lipca w Lisiej Górze wystąpi zespół Perfect oraz Ira. No, czołówka, top of, top of the top, można powiedzieć, polskiej sceny muzycznej. Jakim cudem, jak to się stało, że do Lisiej Góry przyjeżdżają takie uznane gwiazdy? Kiedy, kiedy będzie koncert i na jakie atrakcje można liczyć?
Rzeczywiście to już najwyższa półka, jeżeli chodzi o, o zespoły. Dzieje się to dzięki mieszkańcom, dzięki mieszkańcom naszej gminy, myślę, że też powiatu i całego województwa, ponieważ wielki letni piknik w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Lisiej Górze finansowany jest w pełni, w stu procentach, ja to chcę podkreślić, ponieważ to jest impreza zakrojona na bardzo dużą skalę, impreza kosztowna, ale jest to impreza w pełni finansowana z budżetu województwa małopolskiego. Po prostu mieszkańcy wygrali to swoimi głosami w budżecie obywatelskim na dwa tysiące dziewiętnasty rok i możemy sobie dzięki temu pozwolić na tego typu imprezy.
Czyli nie są to pieniądze z tego gminnego worka budżetowego.
Nie są to pieniądze z gminnego, z gminnego worka.
To pani skarbnik chyba się ucieszyła.
Pewnie tak, myślę, że, myślę, że na pewno jest to troszeczkę łatwiej zorganizować ten piknik w tym roku rzeczywiście, chociaż z roku na rok ilość sponsorów, która pukała do nas i chc-, chciała się zaoferować, chciała się zaprezentować w czasie tego pikniku, była duża i coraz większa. Natomiast no jakby w tym roku pewnie, pewnie tym sponsorom, zwłaszcza tym lokalnym, no pozwolimy troszeczkę odsapnąć. Będą inne miejsca, będą inne imprezy, dożynki i tak dalej, kiedy będą mogli wejść z nami w współpracę i zaprezentować siebie, swoją firmę i swoje usługi. Natomiast rzeczywiście piknik finansowany w stu procentach z budżetu województwa małopolskiego. Impreza piękna, znakomita, naprawdę dwudniowa w sobotę, bardziej w tym deseń takiego fitness, zdrowego żywienia, zdrowego trybu życia. Będą, będą różne gwiazdy znane z gazet, znane z telewizji, będą pokazywać, uczyć, prezentować, jak się zdrowo odżywiać, jak zdrowo funkcjonować na co dzień. Przytoczę chociażby, że będzie to grupa Fit Lovers, znana, znana z telewizji. No a po południu wieczorem już koncertowo rzeczywiście lokalne grupy, lokalne grupy rockowe, zespoły tutaj tarnowskie, a no jakby tym zwieńczeniem soboty zespół Ira, a w niedzielę już w zasadzie cały dzień, całe popołudnie muzycznie, I, i na zakończenie Perfect, a, ale wcześniej, co muszę powiedzieć, wystąpią również tak w sobotę, jak i w niedzielę osoby, które wygrały bądź zdobyły wyróżnienia w naszym gminnej edycji programu Mam Talent.
Mam talent.
I to też będzie bardzo ciekawe, ponieważ formuła była taka, że te występy były w zasadzie tylko dla jury dostępne podczas tego przeglądu gminnego, natomiast z tą myślą właśnie, że te osoby wyróżnione i zwycięzcy, laureaci tego przeglądu wystąpią przed szeroką publicznością na wielkiej, pięknej scenie w czasie letniego pikniku.
Ale panie wójcie, można też podkreślić, że mm, teraz mamy właśnie taki duży koncert z topowymi gwiazdami, ale wcześniej też fajnie tak jakby podprowadzali się do tego wydarzenia, bo poprzednie edycje Wielkiego Letniego Pikniku mieliśmy Szymona Wydrę, zespół Bracia, Patrycja Markowska, chyba Phil, zespół Phil.
I zespół Feel. Zespół Feel. To były cztery takie rzeczywiście pikniki z roku na rok, no chyba na coraz większą skalę projektowane.
To się boję pomyśleć, co będzie za rok. Chyba jakiś z zagranicy ktoś.
Zobaczymy, co czas przyniesie.
I sponsorzy oczywiście.
Oczywiście i sponsorzy, jakie będą możliwości finansowe. Tutaj zawsze mamy na uwadze, żeby ten budżet gminy tutaj w, w jakiś sposób nie, nie, nie cierpiał na tym wydarzeniu. Natomiast no, patrząc na odbiór społeczny, patrząc również na ilość osób, które przychodzi na te koncerty, na miejsca, z których przyjeżdżają, co widzimy chociażby po, po tabliczkach rejestracyjnych samochodów, to jest to właśnie świetne również miejsce, jest tak zwany target dla sponsorów bardzo ciekawy i rzeczywiście my ze sponsorami rozmawiamy o poważnych kwotach. Nie jest to tak zwana drobizna, tylko naprawdę sponsorzy są w stanie na ten piknik wyłożyć konkretne pieniądze.
Panie wójcie, powiedzieliśmy o rozrywce, która nas niebawem czeka w gminie. Powiedzmy też o innych inwestycjach. Można zauważyć, że stawia pan, panie wójcie, na sport w gminie, dofinansowania, dofinansowania do zajęć fitness w gminie czy do boisk sportowych. Skąd tutaj właśnie w stronę sportu i dwie hale?
I dwie hale, i dwie hale jeszcze w trakcie budowy.
Dwie hale w trakcie budowy.
A nie są to jedyne dofinansowania.
Rzeczywiście w pewnym miejscu postawiliśmy po pierwsze na szkoły, to znaczy na jakość naszej oferty edukacyjnej, oświatowej. Traktujemy, i powtarzam to ciągle, nasze szkoły, naszych uczniów nie jako wydatek, tylko jako inwestycję i staramy się inwestować naprawdę szeroko i ten wachlarz, żeby był szeroki, żeby nasze szkoły prezentowały się znakomicie, żeby miały znakomitą infrastrukturę. Oprócz tego, że mamy dobrych nauczycieli, potrzebna jest jeszcze dobra infrastruktura i my dzisiaj naprawdę nie musimy się wstydzić sąsiadów, nie musimy się wstydzić miasta Tarnowa. Ja zapraszam do każdej z naszych szkół i naprawdę każda prezentuje znakomitą ofertę. Tam, gdzie są pewne braki, no właśnie próbujemy je nadrobić. Czyli sala gimnastyczna w Łukowej, która jest w trakcie budowy, no w ciągu kilku najbliższych tygodni będzie już montowany na niej dach i złożony jest wniosek o dofinansowanie No, zabiegamy bardzo mocno to dofinansowanie, liczę na to, że się uda. Wtedy możliwe byłoby bardzo szybko ukończenie tej inwestycji i kontynuowanie sali gimnastycznej w Brniu budowy, która jest również już wykonane są fundamenty. Natomiast rzeczywiście boiska co roku, co roku wykonujemy jakieś boisko przy której ze szkół, w której z miejscowości. W tym roku otrzymaliśmy kolejny raz dofinansowanie w ramach projektu Małopolskie Boiska i będzie wykonane, wyremontowane boisko zmodernizowane gruntownie w, w Starych Żukowicach przy szkole. Będzie to boisko wielofunkcyjne, ale z takim bardzo ciekawym elementem gier planszowych przełożonych na, na boisko. To, to jest taka pewna, pewna nowinka.
Tak jakby żywe szachy jakby coś.
W zasadzie tak, będzie kilka tam gier planszowych umieszczonych na stałe na tej, na tej nawierzchni. I to duże dofinansowanie, projekt wartości około trzystu tysięcy złotych, prawie pięćdziesiąt procent dofinansowania, więc kolejne piękne boisko po, po, po Śmignie, po Nowych Żukowicach w roku ubiegłym, powstanie w Starych Żukowicach w tym roku.
Czyli w Starym, w Starych Żukowicach w tym roku będzie inauguracja roku szkolnego na nowym boisku.
Niewykluczone, bo, bo rzeczywiście tak, tak to kalendarz się pewnie poukłada, że, że gdzieś końcem sierpnia będziemy chcieli kończyć tą inwestycję, więc bardzo, bardzo możliwe, zresztą śladem lat ubiegłych możemy to spróbować rzeczywiście tak spiąć. Natomiast y, bardzo dobra wiosna jest dla Lisiej Góry. Mamy, również otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach Małopolskich Remiz i tutaj potrzebujemy dokończyć rozbudowę remizy w Lisiej Górze. Mamy pojazd jako chyba jedna z, jedyna gmina powiatu tarnowskiego. Mamy cysternę osiemnaście tysięcy litrów, która wymagała no absolutnie, żebyśmy ją trzymali w odpowiednich warunkach, żeby w dobrym stanie technicznym ten pojazd był utrzymywany, wobec czego rozbudowaliśmy remizę i potrzebowaliśmy jeszcze około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, pięćdziesiąt tysięcy prawie złotych jest z małopolskich remiz w tym roku, resztę z budżetu gminy i tą inwestycję w tym roku dokończymy. Kolejna rzecz to Fundusz Dróg Samorządowych i już otrzymana dotacja w wysokości trzystu czterdziestu tysięcy złotych na zadanie około wartości około pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, to jest odcinek drogi gminnej w Nowych Żukowicach. Zresztą, zresztą kolejny jakby ten etap i od kolejny odcinek dróg gminnych, które modernizujemy, asfaltujemy, no po to, żeby było bezpiecznie, bardziej komfortowo i żeby również to bieżące utrzymanie, czyli to sypanie tego, tego kruszywa, żeby po prostu było tego coraz mniej. Jak zaasfaltujemy, wykonamy drogę, no to, no to zupełnie jest inny standard i te bieżące wydatki wtedy można przeznaczyć na inne rzeczy. Kolejna dotacja to jest z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Tu jest powiedzmy jakaś informacja taka jeszcze na razie nieoficjalna, ale tam maksymalne dofinansowanie około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na wykonanie kolejnej właśnie drogi, tym razem w Lisiej Górze. Otrzymaliśmy przecież dofinansowanie, jesteśmy za kilka dni otwieramy oferty w trakcie przetargu na budowę PSZOK-u w Lisiej Górze. To jest jedna z największych inwestycji, która nas teraz czeka. Inwestycja kosztorysowo o wartości Około milion dwieście tysięcy złotych. Powstanie nowoczesny obiekt. Czekamy, jakie to będą oferty. Dofinansowanie rzędu prawie dziewięciuset tysięcy złotych, więc bardzo, bardzo wysokie i to będzie kolejna rzecz duża, która w tym roku będzie miała, będzie miała miejsce. No więc tych, tych inwestycji, zwłaszcza z dotacjami, jest naprawdę bardzo dużo.
Skąd taka skuteczność w pozyskiwaniu? Czy
I trzeba sta- skutecznie skutecznością, no ale mając dotację potrzeba też wkład własny.
Jasne.
Stać gminę Lisia Góra na wkład własny?
E, oczywiście, że tak, ponieważ to są przemyślane projekty, to są projekty przygotowywane już wcześniej i czekają niektóre na odpowiedni moment, więc to, to nie są rzeczy, które gdzieś tam otrzymujemy z kapelusza, nie, nie wiedząc o tym, nie będąc wcześniej przygotowanym, więc jest pewna kolej rzeczy i już następne rzeczy projektujemy, my o nich nie mówimy, ale, ale my już przygotowujemy projekty pod kolejne
nie przejada się tych pieniędzy?
Nabory.
dofinansowania, kolejne nabory, które będą, będziemy próbowali składać. No cóż, wygląda na to, że projekty są dobrze przygotowane, że dobrze piszemy wnioski. E, oczywiście wielkie tu podziękowania w tym miejscu, korzystając z okazji, dla Zarządu Województwa Małopolskiego, który rzeczywiście tutaj wspiera i pamięta o Lisiej Górze i, i bardzo się z tego powodu cieszę, bo, bo rzeczywiście bardzo dobrze wygląda ta skuteczność w pozyskiwaniu tych środków i wiele tych inwestycji jest właśnie wspieranych środkami zewnętrznymi. To po prostu ułatwia i po, powiększa ten wachlarz możliwości.
A te niewspierane? Jakie są inwestycje, które nie, na przykład no, nie starali się dofinansowaniu?
Oczywiście jest, jest, jest szereg takich inwestycji, które wykonujemy za własne pieniądze.
Najważniejsze.
No najważniejsze to chociażby już skończony w tym roku kolejny etap budowy chodnika przy drodze powiatowej w Starych Żukowicach. I tam rzeczywiście został nam jeszcze tylko jeden etap i będziemy połączeni z, z Nowymi Żukowicami z chodnikiem. Więc ta inwestycja jest na ten rok zakończona. Rozpoczynamy lada dzień, już jest po podpisaniu umowy, budowę ścieżki rowerowej, jakże istotnej w Śmignie, która docelowo połączy miasto Tarnów z Lisią Górą, jeżeli chodzi o ciąg pieszo, pieszo-rowerowy. I to jest inwestycja podzielona na dwa etapy. Pierwszy w tym roku to jest wielka inwestycja, bo to jest inwestycja rzędu półtora do dwóch milionów złotych. Ścieżka rowerowa natomiast będzie komfortowa, bezpieczna, szeroka, dwumetrowa, w technologii betonowej, więc myślę, że będzie naprawdę, zwłaszcza dla rowerzystów, rolkarzy, będzie komfortowa i bezpieczna i ta inwestycja lada, lada moment się rozpocznie. Także jest dużo, dużo interesujących rzeczy. Ja nie będę już tych drobniejszych rzeczy wymieniał w poszczególnych, w poszczególnych sołectwach, ale naprawdę czeka nas tutaj, mamy oczywiście ciągle etap kanalizowania Zaczarnia, następnie Nowych Żukowic. Jest temat pewnych odcinków wodociągów. Już myślimy o drogach, które strategicznie, patrząc na rozwój gminy, na plany zagospodarowania, które wprowadzamy, będą niezbędne. Piszemy na nie projekty, uzyskujemy pozwolenia na budowę, czekamy na odpowiedni moment, żeby aplikować o środki zewnętrzne. Więc to wszystko no, spina się w jakąś jedną całość i to jest taki mechanizm, który no, gdzieś tam funkcjonuje i, i, i myślę, że, że, że widać tego efekt.
Mhm. Panie wójcie, co z remontem drogi, która łączy Łęg, Targo, Łęg Tarnowski, Śmigno i Lisią Górę Do ronda.
Do ronda. Tak, to jest droga powiatowa rzeczywiście, na którą pan starosta chciał remontować, korzystając z dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. Natomiast po przygotowaniu jakichś wstępnych założeń projektowych okazało się, to jest informacja z Zarządu Dróg Powiatowych, że niezbędny jest dosyć duży wykup gruntów po to, żeby spełnić wymagania chociażby Funduszu Dróg Samorządowych. Pojawiły się również głosy mieszkańców gminy, że ponieważ w tym momencie ta droga ograniczona jest do dwunastu ton, że nie chcieliby z powrotem tirów na tej drodze, a pewnie pójście w dofinansowanie i w przebudowę i zmodernizowanie tej drogi no wymusiłoby wręcz na zarządcy drogi zniwelowanie tych znaków i dopuszczenie ruchu ciężkiego, wobec czego no w zasadzie uzgodniliśmy z panem starostą, jak pan starosta zobaczył, że dofinansowanie będzie pewnie na poziomie maksymalnie pięćdziesiąt procent, a wykupy gruntów nie wchodzą, nie są kosztem kwalifikowanym, wobec czego starostwo musiałoby z własnych środków wykupić sporą, sporą ilość gruntów. No, pan starosta podjął decyzję, że wycofa się z tej gruntownej modernizacji tej drogi. Natomiast no, chciałbym tu uspokoić również mieszkańców gminy i, i tych miejscowości, zwłaszcza przez które prze, przechodzi ta droga Lisiej Góry, Śmigna i, i Łukowej, że no, pan starosta, jesteśmy po rozmowach i jest wstępnie jakby zadeklarował chęć modernizacji tej drogi, być może z środków własnych, być może przy pewnym udziale gminy, co oczywiście w jakiś sposób byłoby możliwe, ponieważ my wcześniej tak analizowaliśmy właśnie modernizację tej drogi, natomiast jak pojawiły się założenia do Funduszu Dróg Samorządowych, uznaliśmy, że może jest szansa na dofinansowanie. Więc jest obietnica ze strony pana starosty, że ta droga w kolejnych latach etapami będzie modernizowana, pewnie w mniejszym zakresie, natomiast myślę, że tam, gdzie zwłaszcza nawierzchnia tego wymaga, będą te, te remonty wykonane.
Panie wójcie, powiedział pan <clears throat> wcześniej, że ścieżka rowerowa połączy gminę z Tarnowem. Ja natomiast chciałbym zapytać o inną rzecz, która mogłaby połączyć gminę z Tarnowem, mianowicie znakomite tereny inwestycyjne właśnie między Tarnowem a Lisią Górą. Czy jest, jest jakaś szansa, jakieś plany, aby z miastem Tarnów w przyszłości nawiązać jakąś współpracę co do właśnie wykorzystania tych terenów?
Więc my mamy pewien problem taki podstawowy, że te tereny, które mamy, które zresztą studium zagospodarowania gminy są przeznaczone pod inwestycje, pod pewne usługi, produkcję, handel, są to tereny prywatne. Natomiast my nieustannie od właścicieli tych gruntów otrzymujemy, od różnych firm, otrzymujemy pisma, że rzeczywiście, jeżeli tylko byłaby możliwość, zwłaszcza uzbrojenia tego terenu w infrastrukturę, zwłaszcza w dojazd tak naprawdę, bo ten teren jest słabo dostępny, jeżeli chodzi o komunikację, że bardzo szybko pewne inwestycje zostaną uruchomione na tych terenach, gdzie są one w rękach prywatnych, prywatnych osób, czy też firm, przedsiębiorstw. Wobec czego powiedzmy, że, że o tyle mamy tutaj mniejszą możliwość współpracy chociażby z miastem, że nie mamy w swoich rękach jakiegoś dużego terenu, który możemy zaoferować do pewnej współpracy i, i pewne partnerskie rozwiązania przyjąć do realizacji. Natomiast chcemy i mamy również na to przygotowany projekt i w zasadzie decyzję o zezwoleniu realizacji inwestycji drogowej mamy już w rękach na budowę skrzyżowania. To byłoby rondo właśnie na drodze krajowej przed Lisią Górą, które umożliwiłoby po tej wschodniej części drogi krajowej po prostu skomunikowanie tych terenów i tam naprawdę na realizację tej inwestycji my po prostu no, czekamy i sondujemy możliwość pozyskania jakichś środków zewnętrznych na budowę tego, tego ronda, ale to w sposób znakomity i myślę bardzo szybki uruchomiłoby inwestycje prywatne, które powodowałyby powstanie nowych miejsc pracy, a także no, wpływy z podatków do, do gminy. Natomiast docelowo, dlatego też jest to, jest to przygotowane skrzyżowanie typu rondo, a nie tak jak pierwotnie jeszcze, jeszcze jakby poprzednie kadencje samorządów w gminie Lisia Góra, gdzie tam był przygotowywany tylko zjazd, czyli prawoskręt. Myśmy przygotowali rondo po kierunku zachodnim, ten piękny południowy stok przed Lisią Górą, kiedyś uruchomić jako tereny mieszkaniowe i wykorzystać no, no znakomite, piękne miejsce do tego, żeby się osiedlać, żeby budować e, budynki, osiedle, osiedle mieszkaniowe. Więc
Z widokiem na Lidla.
no myślę, że tam częściowo tak, ale częściowo również na Tatry, które nierzadko widać z Lisiej Góry właśnie z tego, z tego terenu.
Czyli natura połączona z, z konsumpcją. <laughs>
Myślę, że myślę, że wszystko jest dla ludzi, wobec, wobec czego miejsce na pewno piękne do, do, do mieszkania.
No oczywiście.
Panie wójcie, na koniec y, antena jest, że się tak wyrażę, pana wójta i proszę zaprosić na pok- imprezę Pokochaj szczerze trening w plenerze.
Jak najbardziej piętnastego czerwca już jak co roku Pokoja, Pokochaj Szczerze trening w plenerze. Biegamy po gminie Lisia Góra, dystanse różne, krótsze, dłuższe, z tym no jakby koronnym dziesięciokilometrowym. Zapraszamy, mamy nadzieję, że wszyscy będziemy się znakomicie bawić. To jest kolejna możliwość spędzenia popołudnia sobotniego poza domem, poza telewizorem, tabletem. Zapraszamy całe rodziny. Myślę, że będzie znakomita atmosfera i bardzo dobra możliwość do tego, żeby, żeby się poruszać w gronie, zwłaszcza rodzinnym. A w niedzielę, jak co roku, rajd rowerowy, rodzinny rajd rowerowy. Zapraszamy od najmłodszego do najstarsze, najstarszego ze swoim rowerem i jedziemy po pięknych terenach gminy Lisia Góra na przejażdżkę rowerową z jakimś akcentem na koniec, jak zwykle poczęstunku pewnego i również pewnej zabawy dla, dla dzieciaków. Zapraszamy na Pokochaj Szczerze trening w plenerze do Lisiej Góry.
I tym sympatycznym akcentem kończymy kolejny odcinek programu Cafe Tarnów. Dziś naszym i Państwa gościem był wójt gminy Lisia Góra, pan Arkadiusz Mikuła. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
A rozmowę, jak tradycja nakazała, przeprowadzili Seweryn Partyński Dziękujemy bardzo i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.
Oraz Michał Gniadek.